Siemanko, siemanko, witam was w mojej... Ku... Znacie tą miejscówkę? Pamiętacie tą miejscówkę? Na tej miejscówce wydarzyło się tyle fajnych rzeczy, tyle fajnych wspomnień. Tutaj był... Tutaj, weź pokaż to, pokaż to kameraman. W tym miejscu stał G T R. W tym miejscu dokładnie, to jest pamiętne miejsce. W ogóle miałem zrobić zdjęcie i sobie wydrukować, nie? Bo na wywoływanie to nie zasługuje. O, mamy pas drogowy, znak, co to jest? Tu jestem, dzisiaj wam wytłumaczę, na czym polega launch control. No sorry, plusnęło mi się. E, na czym polega launch control własnymi słowami? Nie jest to definicja, nie będzie to definicja, ale jak ja to rozumiem i wiele osób w ogóle nie wie, że coś takiego jest i jak to się robi. To brzmi jakby, jakby silnik się zaciął. No nie, on się nie zaciął, on tak ma specjalnie być. Ale więcej za chwilę. A jeśli i ty chciałbyś ruszyć z launch controla, to pamiętaj, że musisz mieć ubezpieczenie. Ale to nie ja wam nie ściskam, to wciskają je wam. Więc pamiętajcie, żeby się ubezpieczyć, a raczej swój samochód. I myślę, że nie będę tutaj kłamał, mówiąc o tym, że najlepsze miejsce w tym momencie do sprawdzenia sobie ceny za ubezpieczenie oraz zakresu ubezpieczenia na rankomat kropka p l. Jest to chyba najszybszy i najłatwiejszy sposób do sprawdzenia sobie ubezpieczenia w domu. W domu, przed twoim własnym komputerem. Wystarczy, że wejdziesz na rankomat kropka p l, wypełnisz najbardziej podstawowe informacje, których potrzebuje ubezpieczyciel, żeby przedstawić Ci jakąś ofertę. Jest to ogromne zaoszczędzenie czasu, kiedy pod koniec, kiedy już wypełnicie wszystkie pola, dostajecie zbiór, listę ubezpieczycieli, którzy oferują Wam w takiej kwocie ubezpieczenie za taki zakres ubezpieczenia. Jeśli chcesz sprawdzić ubezpieczenie do Twojego samochodu, to wejdź w link w opisie i możesz otrzymać nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. W momencie, kiedy kupisz ubezpieczenie na rankomat kropka p l, przechodzisz pod drugi link w opisie, na którym po prostu wypełniasz swoje dane, wpisujesz na koniec kod szum sto pięćdziesiąt i tam po prostu odzyskasz swoje ciężko zarobione pieniądze. Aha, no i warto wiedzieć o tym, że kod jest ważny tylko do końca tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeśli to Ciebie nie przekonuje, to każda osoba, która wypełni formularz o zwrot stu pięćdziesięciu złotych, weźmie udział w losowaniu, w którym do wygrania są cztery iPhony dwanaście Pro. Jeśli chcesz być influencerem, to wystarczy, że kupisz ubezpieczenie i nawet odzyskasz swoje pieniądze. A jeszcze, mało tego, możesz wygrać iPhone'a, którym możesz sobie robić selfie, więc nie czekaj. Wejdź w link w opisie, szum sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt zwrotu oraz możliwość wygrania iPhone'a dwanaście Pro. A my wracamy do Launch Controla. Najbardziej podstawową informacją jest to, że seryjny launch control występuje tylko w skrzyniach automatycznych. No chyba że o czymś nie wiem, bo raczej kojarzę to tylko ze skrzyniami automatycznymi. Jeśli jest jakiś manual, w którym występuje Launch control to raczej jest to albo nieseryjny, albo jakiś specjalistyczny, po prostu o którym nie wiem. Jeśli chodzi o automaty i raczej kojarzony launch control jest z automatami, to w tym momencie mamy za sobą Golfa siedem R, w którym występuje seryjnie w D S G dwusprzęgłowej skrzyni launch control. I zmniejsza on czas do setki o naprawdę dużo. Bo akurat w Golfie mamy turbodziurę ogromną. Ogromną jak ego. Księżyca, nie? Księżyca. A kto jest naszym księżycem? No więc najprościej tłumacząc wam swoimi słowami. Launch control w Golfie ustawiamy w ten sposób, że włączamy sobie tryb sport, wyłączamy sobie trakcję, czyli włączamy sobie tryb sport, jest tryb sport, wyłączamy sobie trakcję, parking nie może być włączony. Jedną nogę, czyli lewą w tej chwili, ja mam lewą nogę na hamulcu, mocno wciskamy, bardzo mocno. Oczywiście skrzynia musi być na biegu, a następnie wciskamy sobie gaz w ziemię. Tylko w tym momencie on nie zadziała, bo nie jesteśmy zapięci. Mhm. Przemyśleli to. Nie są tacy głupi. Launch control to niebezpieczna sprawa, ponieważ jeśli zrobicie to na lodowisku, w zakręcie lub na piasku, jest szansa, że jednak wylecicie z drogi nawet samochodem z napędem na cztery koła. Nie mówiąc tu już o M C, która od razu nawet na suchym wyleci się z drogi. Ehm, kolega, dobry kameramenie, nie wiem, czy jak kolega jest zapięty, to też się nie odpali. Generalnie to nie zadziała, muszę ruszyć. Halo, co to za fail? Co to za fail na moich filmach? Tak nie może być. E, no i tak, mamy hamulec, mamy gaz. I dalej nie działa, widzicie? To jest wina pewnie czegoś, o czymś zapomniałem. Kurde, o co chodzi? Dobra, wszystko działa. Tak naprawdę tylko mamy hamulec i gaz. Zapomniałem o wydechu, sorry. Jeszcze raz. Wróć! Powrót. Teraz. Hamulec, gaz. Tak to właśnie wygląda. No i wiadomo, puszczamy hamulec, auto rusza. No ale co się dokładnie wtedy dzieje? Już wam tłumaczę. Co się wtedy dzieje? Otóż launch control powoduje, że komputer ustawia wam obroty w jak najbardziej optymalnym miejscu po to, aby za was łapać w jak w najlepszym momencie trakcję. Żeby nie zgubić trakcji, nie przerzucić za dużo mocy, ale też żeby nie było tej mocy za mało i żeby wykorzystać pełny potencjał ruszania, pełny potencjał opon i pełny potencjał tej trakcji.
A taka właśnie ciekawostka, G T R nawet wykorzystuje moment poślizgu. Jeśli o tym nie wiedzieliście, to jest bardzo ciekawe. Jeśli nie wiesz, że G T R to komputer na kołach, to jeszcze więcej, jeszcze bardziej wam, was w tym utwierdzę, komputer na kołach, bo wykorzystuje nawet poślizg. No ja o tym nie wiedziałem i chociaż przy ruszaniu to na pewno musi rwać. A pamiętam, że rwało. Dlaczego mam takie zęby, no? Hmm? To przez G T R-a. Wszystko przez G T R-a. Dawaj! Oczywiście w każdym samochodzie może się różnić to od siebie. Od danego modelu zależy to, jaką procedurę musicie zrobić, żeby uruchomić launch control. I zwykle jest to ograniczenie do stu, do stu wykonań. Takie jest generalnie przezorne stwierdzenie, że launch control można wykonać sto razy. Generalnie no nie, no nie jest tak, ale szczerze, może się tak stać, że przy czterdziestym launch controlu po prostu uszkodzi wam się napęd. Bo jest to wykorzystanie napędu na sto procent. Wszystkie jego możliwości są przerzucane bezpośrednio na napęd. Ale zapier... Jaka niunia. <laughs> Dobra. Ja myślę, że to na dzisiaj, dzisiaj... Ja myślę, że to dzisiaj koniec tego. W skrócie opisaliśmy sobie, jak to działa. Teraz już wiecie, na czym to polega. No i tyle. Dzięki. Widzimy się w kolejnym filmie.
Kiedyś to płynęły mi te łzy, dzisiaj daję ten wokal na beat. Zamykam oczy i odpływam w tym. Wszystko, co jest tutaj wokół, no to ulotne jak dym. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się w tym. Dlaczego mam tego nie robić? Ty nie zabronisz już mi, o nie, nie, nie. Siedzę i słucham głosu własnego rozsądku. On mówi, żebym kształcił się.